No witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku z gry Fortnite. No niestety, no nasza taka sytuacja, w której no niestety mamy co to jest, czyli nadchodzący update, który nadchodzi do Fortnite'a. Tak w ogóle to jest jakiś nowy kill-off. Okej, fajny kill-off. W dzisiejszym odcinku porozmawiam sobie o nadchodzącym update'cie 15.10, który ma wyjść podobno 14 grudnia, tak likerzy mówią. A jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to w tym momencie to możecie zasubskrybować kanał, polecić sobie po 100 subskrypcji. Nadal mam pomysł na special na 100 tysięcy, na 100 subów. Nie mam nadal pomysłu. Miałem pomysł, że tam może w jednym dniu dwa razy odcinki. Nie, no bo nie mam innego pomysłu, widzowie, no nie? Normalnie to robię daily, tak się, więc no nie mam innego pomysłu, jak nie to. I to mogę zrobić, ale dajcie też znać, jakie byście chcieli. Tak, słuchajcie. Nadchodzące, wiecie, tak jutro może być kolejny odcineczek z Fortnite'a, normalny, chyba solo w końcu nadejdzie w sumie, bo mam nadzieję, że jutro nie będzie żadnej nowych nowości na temat Fortnite'a. I na pewno jutro będzie no może solo. A jeżeli coś będzie, no to oczywiście to przełożymy, albo po prostu w tym dniu dodam. No i zostawcie też jeszcze łapeczkę w górę, jeżeli wam się też film spodoba. A my co, powoli ruszamy. No i cóż, nadchodzący update zbliża się wielkimi krokami. Myślę, że to powinno być tak przed 14 grudnia powinno być to. No, 14 grudnia to powinno być. Co w tym update'cie dojdzie? Nie wiadomo. Ale możemy się troszeczkę spodziewać po update'cie Fortnite'owym. A i niedługo będzie też special z 350 właśnie odcinków Fortnite'owych po prostu. Normalnie to 400 będzie coś innego, ale po prostu no niedługo widzę, coś zrobimy fajnego, że po prostu to, wiecie co, o co mi chodziło? Schodziło mi o to z tym, no z tym, jak to się nazywało, widzowie. Kurde, no nie mam pomysłu, jak to się nazywało teraz. Z ratowaniem świata, już mi się przypomniało. Lecimy na Hydro 16, widzowie. Coś się może powiedzieć podejście. Nadchodzące święta Fortnite'owe dochodzą. Niestety no nie mamy. Wiecie jaka sytuacja, że nie było świątecznego sezonu. No z takiej racji tego, żeby gracze nie odchodzili od Fortnite'a zbyt daleko po prostu. Tak, swoją drogą mamy tyle złota. Będziemy zbierać na to golda. W sumie ja mam 999 golda. Zbieramy, widzowie, na to. Na te właśnie wyzwania egzotyczne. My niedługo będziemy zbierać, niedługo będziemy kupować tą broń z egzotycznych itemów, będziemy kupować właśnie to. No i cóż. Mam nadzieję, że od razu nie zginę, bo to byłoby zbyt krótkie. Tak wtedy, kiedy zginie, wtedy kończy się odcinek właśnie. <laughs> Będzie się kończył. Więc słuchajcie, to tu rady zbliża wielkimi krokami po prostu. Czyli co? Świąteczne wszystko, ale poza tym też, czemu nie było świątecznego sezonu? Dlatego, żeby gracze nie odchodzili z Fortnite'a, bo to byłoby zbyt uciążliwe. To byłoby, widzę, o sorki, to byłoby zbyt, no zbyt uciążliwe, jeżeli byłoby to co rok może. No co rok byłoby to uciążliwe.
Co jest? Dobra, więc to może odejdziemy od tego bota. Dobra. No co jest? Mnie widzowie! Lecimy do kolejnej rundki. No i słuchajcie, co na taką update może zjawić się wszystko świąteczne po prostu. Czyli mapy, wygląd, różne dziwne bariery, po prostu na mapę wygląd, czyli jakieś tam ozdoby świąteczne, wszystko to, co by się mogli. Już tam nie lecę w ogóle na Hydrosy, się w ogóle praktycznie lecę od dzisiaj. Jak nie latarnię Lodziego po prostu. No i słuchajcie, sezon się zbliży, nie, znaczy w sumie nie. To akcja to zbliży wielkimi krokami, widzę po prostu. Czyli będzie dużo nowości, między innymi nowe bronie, może jakiś nowy boss. Ej, widzę, miałem taki pomysł, żeby to taki nowy boss, Święty Mikołaj, to byłoby, widzę, dobry byłoby. Ej, jeśli coś takiego będzie, to będzie to mega sztos. Ciekawe, jaka byłaby mityczna broń byłaby, widzę, no ale wiecie, to jest taki, właśnie to sam to wymyśliłem właśnie już dzisiaj przed chwilą. Że taki coś taki fajny, jakby była, nie boss był taki byłby, byłoby śmieszne. Ale słuchajcie, granatnik mityczny, czy nie, ten granatnik śnieżny będzie. No wiecie, no w sumie to nie będzie nic prostszego, no wygląd mapy po prostu, wygląd busa bojowego przede wszystkim, wygląd, myślę, te bałwanki powrócą, jakie jeszcze były jakieś bronie świąteczne, chyba była tylko granatnik śnieżny, ale coś nowego by się przydało, ewidentnie jakiś nowy boss świąteczny byłby mega aż spoko i byłyby pomagierze jego elfów. No to byłoby dobre, no ale miałby jeszcze jakąś super moc, po prostu jakąś tam, wiecie, jakąś mityczną broń. No wiecie, no brakowałoby tych świąt, no takie święta byłyby fajne, napiszcie coś takiego byście chcieli. Po na Halloween dodali coś takiego, ale tutaj niestety po nie dodadzą. Po może nie mają pomysłu na tego bossa nowego, no ale jednak gdzie polecimy, jednak polecimy sobie na tutaj. Ale słuchajcie, no nie mamy zbyt dużo, no nowa broń to jedynie śnieżny granatnik. Ale teraz widzę, porozmawiam sobie o nowych rzeczach Fortnite'owych, czyli to, co byśmy chcieli, to, co ja bym chciał i te przecieki. Przecieków nie ma. No teraz powiemy to, co ja bym chciał, czyli nowy boss jakiś tam, coś fajnego, Święty Mikołaj, pomagierze elfów. No na Halloween to dodali Midasa cienia, no ale tutaj fajnie byłoby, jak dodaliby też tego, no tego nowego bossa, no po nasie boss jest tylko jeden, czyli Mandalorianin, który jest na tym statku. No fajnie jakby coś było, no i oczywiście tam typy lecą. No fajnie jakby to byłoby, widzowie, no bo byłoby to mega fajne po prostu, bo no to wszystko jest puste. No ale fajnie by było, jakby coś takiego by powróciło do Fortnite, takie stare czasy. Takie też fajnego było mega. Ej, widzowie, zaraz znowu zginąć tak tutaj. Ej, no widzowie! Napiszcie, gdzie mam lecieć, widzowie, no.
No i słuchajcie, no. Teraz ja nie mogę się skupić, nie? No i słuchajcie, co jeszcze jakieś przecieki, co jeszcze przecieki mówią? No co jest? No lecimy, że tam. Tak, co przecieki mówią, że... No w sumie teraz nie wiem, co to myśleć, no bo ten nowy boss byłby mega sztos. I to wszystko, co ja powiedziałem w tym odcinku. No coś o świętach związane, czy te nie broń to jest o granatnik jedynie tylko. Ej, no przecież można mieć więcej golda można mieć, bo ja nadal mam 999 i nic nie mogę z tym zrobić, nie? Napiszcie, co ja mogę z tym zrobić, czy to już można mieć 1000, 1000 właśnie mam golda i nie mogę już zebrać dalej. Nie no, mogę mieć więcej jeszcze golda, okej. Dobra. Dobra. No. Co jeszcze moglibyśmy się spodziewać? Przecieki mówią jakaś broń świąteczna jeszcze nowa. To jest jakiś przeciek podobno. A jakaś tam nowa, no, nowa broń. I to tyle, co ja powiedziałam w tym odcinku. No dalej nie mamy innych tej informacji, no bo co mamy dostać, jaką informację mamy dostać, no tego nie wiemy. Nie mamy innych informacji zbytnio, wiemy tylko to, co jest. Przecieki, no że nowy boss, no powiedziałem wam ten wystrój mapy, świąteczne ozdoby, to takie coś to podstawowe, co musimy się... A! No i też event, Festiwal Zimy, jeszcze nie powiedziałem wam o tym, o najważniejszym, czyli Festiwal Zimy. Festiwal Zimy jest to nowa rzecz, która już w sumie to już od roku to było. No w sumie to już rok minął Fortnite. No i to może wejść do Fortnite'a już. To może wejść do Fortnite'a po prostu. No i to na pewno wejść do Fortnite'a. To coś. Na pewno Festiwal Zimy. Ma wejść podobno też. Oczywiście tam prezenty będą, tak jak było to właśnie w rok temu. To co będzie, to może mam być podobno to wszystko właśnie z rok temu. I to tyle na pewno mam, co powiedziałem w tym odcinku. Jutro w normalne solo będzie. No miejmy taką nadzieję, że to normalne solo będzie już jutro w kolejnym odcinku z Fortnite'a. Czy tak będzie? No zobaczymy. Więc coś takiego będzie w Fortnite'cie. No i cóż. Ale też coś takiego będzie w Fortnite'cie. To co wam powiedziałem, będzie to wszystko z rok temu co było. Ale plus taki może być nowy boss. Jak będzie nowy boss, to będzie mega sztos. No i cóż, to byłoby na tyle z przecieków i moich, co bym chciał. Znaczy, to byście chcieli w Fortnite'cie. No i cóż, widzimy się już w następnym odcinku, ale co, myślę, że dokończymy gierkę i widzimy się, jak spotkamy jakiegoś typa. Więc widzimy się za chwilę. Więc jesteś w gierkę, jesteś na miejscu.
Dobra. Wow! A! Fajnie, że mnie typek zaskoczył. No nie chciałem tak gierki zakończyć, akurat typek musiał być z tyłu. To byłoby na tyle z tego odcinka z Fortnite'owego, miły atmosfer. Oczywiście. No i cóż. Widzimy się też w następnym odcinku z gry Fortnite. Do zobaczenia już w następnym odcinku. Nie chciałem tak to rozegrać. Niestety typek był z tyłu. No cóż, widzimy się w kolejnym odcinku. Już normalnym solo mam taką nadzieję. Do zobaczenia.